Cześć, z tej strony Agnieszka. Ponownie widzimy się na kanale eprezenty.pl. Pewnie nieraz zastanawiałeś się, co wręczyć z okazji Chrztu Świętego, pierwszej Komunii Świętej lub ślubu. Dziś mam dla Was odpowiedź na to pytanie. Świetnym pomysłem na prezent będą Biblie dostępne w naszym sklepie. Biblie są dostępne w różnych rozmiarach. W zależności od danej okazji możemy je spersonalizować. Mogą one posiadać życzenia, dedykacje, datę lub też Wasz podpis. Biblię możesz podarować samą lub też zapakowaną w takie eleganckie, drewniane pudełko. Biblię możemy podarować z okazji ślubu, z okazji Chrztu Świętego oraz na uroczystość pierwszej Komunii Świętej. W dzisiejszym odcinku to już wszystko. Widzimy się następnym razem. Pamiętaj, że linki do produktów zawsze znajdziesz pod opisem filmu. Subskrybuj nasz kanał i daj łapkę w górę. Cześć!